Dzień dobry, tu Grajwista z Sandałem. Dziś będzie o Zamurkańszczyźnie. Zapraszam. Dobrze, ale na początku ogłoszenie parafialne. Chciałbym was poprosić, widzowie, żebyście mnie nie subskrybowali z multikont i żebyście, jeśli już ma, chcecie mi subka dać, to dawajcie z jednego, no chyba że macie już cztery, jak mnie oglądacie i zobaczyliście multikonta, ale nie róbcie specjalnie multikont, żeby mnie subskrybować, no. Nie okłamujmy się, to jest trochę takie nie okej. No dobrze, ale zacznijmy. Zamurkańszczyzna, kraina położona między ulicą Łazienną a osiedlem Tysiąclecia, znana z niegdysiejszej swojej zielonowości. Kiedyś tam właśnie był las zamurkański, niestety. Do dziś się nie dochował, są po nim jedynie wspomnienia oraz parę drzewek. Zamurkańszczyzna była ogólnie zawsze trudną krainą do osiedlenia. Tam domy nigdy tam prawie że nie powstawały ze względu na swoją stromość oraz na to, że ogólnie sama kraina mocno zarosła, co nie znaczy, że ludzie tam nie chodzili. O osiedlaniu się między innymi dziecięcej tej cywilizacji Zjednoczonego Osiedla Tysiąclecia będzie osobna seria. Dzisiaj ogólnie porozmawiać chcę o krainie. Poza tym, może sama Zamurkańszczyzna dzieli się na Ratuszczyznę, Zamurkańszczyznę właściwą, Szlachcianki, Poletko, Bestwaldię, Cygańszczyznę, parę domów, wolne domy, jeszcze, jeszcze krain. Mogę wam nawet przytoczyć, że jeszcze jest tam Jamniszczyzna oraz Gołębiszczyzna, chociaż Chociaż to tak nie do końca wiem, czy to jest to kraina. No, więc jakby powiedzieć, przejdźmy do meritum. W Zamurkańszczyźnie się znajduje pięć do sześciu domów. Zamurkańczyków jest y, kra, y, ludzi, którzy mieszkają na Zamurkańszczyźnie, nazywamy Zamurkańczykami. Chyba że chodzi o kraj dziecięcy, to też Zamurkańczykami nazywamy. A więc uwzględnijmy z tym, tych i tych Zamurkańczyków. Zamurkańczyków, tych, co mieszkają na terenie Zamurkańszczyzny, jest dziesięciu, może piętnastu? A naród Zamurkańczyków, czyli te dzieci, które uznawają się za Zamurkańczyków, jest ich około nawet do dwudziestu, więc razem trzydzieści pięć. A więc dziękuję, zostawcie subskrypcję i maśniutki komentarzyk. A ja tymczasem powiem anegdotkę i, i ta do domu. Zobaczymy się w sobotę o pierwszej, no chyba że nie. Dobranoc. Elo.